Pani poseł i zapraszam pan poseł Patryk Gabriel, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo! W samorządzie wśród przyzwoitych ludzi istnieje takie powszechne przekonanie, że dosyć łatwo jest ferować różnego rodzaju wielkie kwantyfikatory, kiedy się stoi tutaj i niespecjalnie ma się pojęcie to, o czym się mówi. Ja chciałem powiedzieć, że tak naprawdę testem na to, w jaki sposób widzimy świat, jakie wyznajemy wartości, nie jest odmienianie w wielu pozycjach słowa ojczyzna, podniecanie się własnym głosem, tylko to, w jaki sposób traktujemy najsłabszych. I właśnie dlatego chciałem podziękować wszystkim, którzy pracowali przez te ostatnie dni nad tym, nad projektem tego budżetu, za taką niewielką sprawę, która tak naprawdę pokazuje, kto dla nas jest ważny i kto powinien być dla nas ważny. To właśnie młodzież i dzieci, których pozbawiliście państwo możliwości zwrócenia się z pomo- o pomoc w sytuacji zagrożenia jakiegoś kryzysu, dostaną z powrotem możliwość zadzwonienia pod telefon zaufania, którego, który państwo odebraliście. Za to dziękuję, jestem bardzo jako obywatel wdzięczny.
Dziękuję bardzo za. Dziękuję bardzo.